Kochani, kochani, ja wiem, że to jest trochę za wcześnie na dekoracje halloweenowe, ale w Michaelsie pojawiły się już pierwsze ozdoby właśnie na tą okazję i chciałabym Wam dzisiaj zrobić taki szybki przegląd dekoracji i koniecznie dajcie znać, czy lubicie robić dekoracje, czy lubicie to oglądać, bo u mnie na kanale, jak przyjdzie odpowiedni czas, będzie dużo takich właśnie tej tematyki, no bo w tym roku też będę dekorować nasz nowy dom pierwszy raz na Halloween, więc trochę rzeczy też potrzebuję. Jak coś mi się też dzisiaj spodoba, to też na pewno coś kupię. Dobra, idziemy oglądać. Na pewno chcę, słuchajcie, bardzo dużo dyń kupić, bo chciałabym ten motyw halloweenowy i jesienny jakby razem pogodzić, wiecie, połączyć. No i dobra, co my tu fajnego mamy? Na pierwszy rzut bardzo mi się rzucił te światełko do kontaktu. Wiem, że chyba inna firma też to te duszki, które jak widzicie mają takie miseczki z dyni i można do nich wrzucać cukierki. Bardzo fajne, szkoda. Myślałam, że jak je oglądałam na TikToku, one są większe, więc gdyby były chociaż takie, to bym je od razu kupiła. Ja potrzebuję jednak dużo większych dekoracji. To, co lubię zawsze oglądać, takich cekinowych ozdób. Spodobał mi się bardzo ten duszek. Zobaczcie, jaki fajny. Do Wiktorii do pokoju by idealnie pasował. Albo te duszki też w tych spódniczkach też są bardzo, bardzo fajne. Tutaj mamy takie piankowe. No mówię, ceny są dość spore, jak na dekoracje, które wiem, że można gdzie indziej kupić taniej, ale to te są przesłodkie w tych butach. Mega to wygląda. No i tutaj mamy kolejne jeszcze bombki. I widziałam też bardzo fajny pomysł na użycie tych bombek. Może w tym roku sobie to zrobię. Dzisiaj tylko taki szybki przegląd. Co tutaj ciekawego jeszcze mamy? Też większość bombek. I musicie zobaczyć tego kościotrupa. Jak kula dyskotekowa. Tu mamy też świeczki, które są, no najbardziej się nam kojarzą z Harrym Potterem. Takie lewitujące.
Are you ready?
Are you ready?
Are you ready? Ready, set, go.
We are back, baby. We are fucking back. We are back. Classic. We are back. We are back. We are.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.